Czy wy jesteście sobie w stanie wyobrazić, że zakładacie na swoje stopy buty siedmiomilowe i pokonujecie olbrzymie odległości piechotą znacznie szybciej niż teraz? Taką właśnie historię o siedmiomilowych butach napisał pan Jan Brzechwa, znakomicie na pewno znany wam polski poeta. Posłuchajcie. Pojechał Michał pod Częstochowę. Tam kupił buty siedmiomilowe. Co stąpię nogą, 7 mil trzaśnie, bo Michał takie buty miał właśnie. Szedł pełen dumy, szedł pełen buty, w siedmiomilowe buty obuty. W 15 minut był już w Warszawie. Tutaj, powiada, dłużej zabawię. Żona spojrzała i zapłakała. Już nie dopędzę mego Michała. Dzieci go ciągle tramwajem gonią, a on już w Kutnie, a on już w Błoniu. Wybrał się Michał z żoną do kina, lecz zawędrował do Radzymina. Chciał starszą córkę odwiedzić w mieście. Adres wiadomo, Złota 30. Poszedł piechotą, bo było blisko. Trafił na Złotą, ale w Grodzisku. Pobiegł z powrotem, myśląc, że zdąży, i wnet się znalazł na rynku w Łomży. Chciał do Warszawy powrócić wreszcie, ale co chwila był w innym mieście. W Kielcach, w Kaliszu, w Płocku, w Szczecinie i w Skierniewicach, i w Koszalinie. Nie mógł utrafić, więc pod Opocznem jęknął żałośnie. Tutaj odpocznę. Usiadł i spojrzał ogromnie struty na swoje siedmiomilowe buty. Zdjął je ze złością, do wody wrzucił i na bosaka do domu wrócił. Może jednak lepiej zakładać buty w swoim rozmiarze. Bezpieczniej i na pewno spokojniej.